Nowe Centrum Squasha Redeko. www.redeko.pl.
Do sukcesów polonistów w seniorskiej ekstralidze już zdążyliśmy się przyzwyczaić. Czego można się spodziewać po starcie naszej młodzieży?
Nasi młodzi szachiści wyjeżdżają na rozgrywki Ekstraligi Juniorów do Suchedniowa. One potrwają od piątku 22 lipca w zasadzie do końca miesiąca. Bardzo liczymy na dobry start. Mamy silną drużynę. W zeszłym roku Polonia zajęła trzecie miejsce. W tym roku po cichu liczymy na to, że uda się ten wynik jeszcze poprawić, chociaż na pewno łatwo nie będzie, bo rankingowo w tej chwili nasza drużyna jest na piątym miejscu, więc no, musimy naprawdę zagrać bardzo dobrze, żeby wspiąć się na podium.
To sprawdźmy teraz skład ekipy. Czy drużyna będzie podobna do tej z minionych rozgrywek?
Skład się trochę zmienia. Oczywiście są w nim juniorzy, których doskonale znamy z meczów juniorskich Polonii, choćby Kamil Nowak, Kacper Grela czy Ola Dadeło, ale mamy też nową twarz w drużynie, to jest Magda Harazińska, zawodniczka, która niedawno dołączyła do naszego klubu i też bardzo liczymy na jej dobry występ.
Zawodnicy z kadry juniorskiej to nasza przyszłość. Warto śledzić ich występy.
Rankingowo na pewno jest to jeszcze duża różnica i dużo nauki przed nami, ale myślę, że właśnie takie zawody dla naszych juniorów to jest świetna okazja do podnoszenia swoich umiejętności, do sprawdzenia formy. Na pewno liczymy, że wielu z nich w przyszłości pójdzie w ślady Mateusza Bartla, Darka Świercza czy Joli Zawadzkiej i wejdzie na ten najwyższy poziom.
Juniorzy do pracy, seniorzy teraz nieco urlopują.
W tej chwili seniorzy trochę odpoczywają po bardzo udanym pierwszym zjeździe Ekstraligi. W tej chwili jest ten czas wakacyjny, niektórzy grają w turniejach w Polsce, za granicą. Natomiast no, dla nas najważniejsze, że świetnie zaczęliśmy ten sezon ekstraligowy także w seniorach. Oczywiście liczymy na powtórkę w kategorii juniorskiej.
O wynikach rywalizacji naszych młodych będziemy oczywiście mówić w wiadomościach sportowych Sportgame.
Nowe Centrum Squasha Redeko. www.redeko.pl.